Hej, hej, witam jak zwykle niezwykle serdecznie, moi drodzy, tutaj znowu ja, Orention, i gramy dalej w Deliver Us the Moon. No, teraz będziemy mogli opuścić tutaj stację księżycową i pohasać trochę po powierzchni Księżyca. Bardzo jestem ciekaw. Wydaje mi się, że będę musiał coś otworzyć, ale nie jestem pewien. Nie, to są jakieś podnośniki. A, już wiem, już raczej wiem, co trzeba będzie zrobić. Trzeba będzie najechać chyba tym łazikiem księżycowym na te platformy i się otworzyły. O, z trzeciej osoby, że tak powiem. Myślałem, że będziemy wewnątrz mogli siedzieć. Bo dziwne dźwięki. <clears throat> Takie stłumione, nie? No, otwieraj, otwieraj. Trzeba dokładnie się ustawić na tych platformach. <clears throat> Przepraszam, moi drodzy, jeszcze trochę harczę, ale jest pewien plus. Otóż, nie wiem, czy mówiłem to w innym gameplayu, ale raczej nie. A chodzi o to, że już od kilku tygodni nie palę tytoniu, ani żadnych elektronicznych papierosów, niczego. Po prostu postanowiłem pozbyć się przykrego nałogu nikotynizmu. No i póki co się trzymam, jestem z siebie dumny, mogę rzec. Mam nadzieję, że z czasem coraz lepiej będzie z tym moim głosem. Nie będę harczał. Nie wiem, no mogę kurde przyjąć, że w tym pojeździe słychać jakieś tam dźwięki. O, mogę wyłączyć nawet lampy. O, i ten nasz as jest tutaj na górze, ASE, super. No piękna jest powierzchnia Księżyca, mamy jechać tam, okej. A jeszcze właśnie, bo chciałem nawiązać do tego, że przecież Księżyc nie ma atmosfery i nic nie słychać. Dlaczego producenci gier o kosmosie, dziejących się w kosmosie, wypluwający z siebie różne przemyślenia na ten temat i mniej lub bardziej ciekawe fabuły nie mogą dojść do tego, że kurde tam, gdzie nie ma atmosfery, nie ma gazu, który może przekazywać fale dźwiękowe, nie będziemy słyszeć dźwięku. Nie traktujcie nas jak idiotów. Musi być jakiś czynnik, który będzie owe fale dźwiękowe przenosił. No ale dobra, przyjmijmy, że gdzieś tam w tym pojeździe jest powietrze, nie? No stań na tym. I te fale dźwiękowe przenosi.
No dobra, słychać muzykę, ale powiedzmy, no nie wiem. W tym skafandrze już jedynie, nie wiem, można by jakieś szumy systemu podtrzymywania życia mogły być słyszalne, nie? No właśnie, ale nie takie rzeczy, czy nie wiem, oddech, bicie serca naszego protagonisty zamkniętego w tym skafandrze, ale nie, kurde, odgłos przyciśniętego tutaj włącznika, gdzie jeszcze śluza była otwarta i no nie było tam powietrza, nie było żadnego czynnika, który ten dźwięk przekazuje, nie? Przenosi, gdzie fale dźwiękowe się rozprzestrzeniają. No dobra, ale się nagadałem. Co to jest? Mikrofale zasilanie, transmisja. MPT utrzymuje nasze rodziny przy życiu. Nie możemy stracić mocy. Każdego dnia pracujemy, by zapewnić naszym bliskim bezpieczeństwo. Super. Aha, i ja mówiłem to już chyba w gameplayu z The Outer Worlds, że będę teraz z moim niewyjściowym ryjem tutaj występował w tych gameplayach, ponieważ no, wydaje mi się, że to jakby emituje, emuluje jakąś większą interakcję między nami, nie? I to jakoś tak, nie wiem. Wy mnie możecie widzieć, ja udaję, że widzę was, nie? Nie wiem, gdzie ja mam iść tak naprawdę i co mam zrobić. Aha. Ręcznie wyrównaj słupy MPT poza centrum księżycowym. Okej, czyli pewnie muszę wyjść na zewnątrz i coś tam ustawić. No właśnie, brak tlenu, a dalej było słychać, jak otwierają się drzwi. Zaraz, kurde, tego nie wytrzymam po prostu. Dlaczego mnie traktujecie jak idiota, jak ja doskonale wiem, że tam nic nie słychać? Okej. Dobrze ja się... Dobrze, że przynajmniej nie słychać kroków, nie? Przynajmniej ja nie słyszę. Tlen, dobra, jak będzie nam brakowało, to sobie możemy tam trochę uzupełnić. Obrałem, wydaje mi się, dobry kierunek, nie? Gdzieś? No. Tu jest kolejna drabina. Okej. Chodźmy więc. Przepraszam, że taki jestem trochę pociągający, ale bywa, nie? Bywa, wiecie jak jest. Tu? Z tego będę kierował tymi z tego. No. O, jadę.
No to jest znowu tu mój ten? Pas? I co teraz? A. O kurde. No nieźle. A tam jest, widzę czerwony kwadracik. Z tym mam połączyć, rozumiem, tak? Tak. Trafi? Nie, no fajnie jest ta powierzchnia Księżyca tutaj przedstawiona. Podoba mi się. Dobra, już nie będę się znęcał nad tymi dźwiękami, nie będę tego mielił, bo to bez sensu, nie? Dalej mam jechać chyba gdzieś, nie? Mogę wejść? Mogę. To przez koło mam wejść? Myślałem, że tu do drzwi muszę dojść. Okej. Gdzie dalej? Tam. Rozumiem, że tam. No fajnie się jeździ, fajnie to wszystko wygląda. Nie mogę się rozejrzeć, bo kierunek się od razu zmienia. Nie, nie zmienia się. Mogę się tak rozglądać. Super. Ale słabnie. No fakt, że to jest pojazd dosyć duży. Musi mieć odpowiednią masę, nie? Żeby sprostać niskiej grawitacji Księżyca, żeby się nie wzbijał do góry, odrywał od powierzchni. No i jest zasilany pewnie elektrycznie, nie? Chociaż moc silników elektrycznych jest w dzisiejszych czasach dzięki technologii, jaką ludzkość dysponuje, całkiem niezła, nie? Na przykład nawet lokomotywy spalinowe, nie? Tak naprawdę silnik diesla w większości tych lokomotyw napędza generator produkujący prąd, a już same silniki poruszające koła czy napędzające samą lokomotywę są elektryczne, nie? Także moc silników elektrycznych jest znaczna. No i istnieje nadzieja, że niebawem w związku ze zmianami klimatu wszyscy będziemy podróżować pojazdami elektrycznymi, ale będzie fajnie. <laughs> Przynajmniej będzie bardziej czyste powietrze, nie? Brak tlenu. Nie wiem, dlaczego to ostrzeżenie jest brak tlenu. Mogłoby być, jesteś na, nie wiem, pojemniku z tlenem, masz tyle, ile na plecach ci się wyświetla brak tlenu. Trochę nieścisłe jest to powiadomienie. I co teraz? Czyżby pasem? Gdzie to było? No, tak myślałem.
Okej. Asik nam otworzył drzwi. Takie trochę, kurczę, kopiuj wklej są te obiekty. No dobra, przecież to jest produkcja indie, nie? Z budżetem pewnie wynoszącym rachunek za obiad dla trzech osób w trochę lepszej restauracji. Tam mam wyjść? Myślę, że tak. Podoba mi się ta gra. Jest fajna. I ciekaw jestem też całej intrygi, jaka tutaj jest opowiadana. Odnośnie tego MacArthur'a całego. Co on tu wymyślił z tym out coś tam. Outwardem, czy... No tą ucieczką, nie? Po awarii sieci MPT. Zamiast ją naprawiać i jak gdyby dalej zasilać Ziemię dzięki temu helium, czy jak to się tam nazywa, to on postanowił to olać, nie? Dziś, o ile dobrze pamiętam, to stwierdził, że nie ma sensu, nie? Bo ludzie i tak tego nie docenią, nie? Co z tego, że oni tutaj pracują, zasilają, jak i tak to tylko jest... Wiąże się z tym, że mnie... Nie, nic mi chyba nie robi. Wiąże się z tym, że ludzie i tak tego nie docenią. No dalej będą, kurde, tą planetę truli, eksploatowali do granic możliwości. To jak gdyby to, co oni robią tutaj na Księżycu, zasilając Ziemię w energię, to powoduje tylko, że ludzkość jak gdyby w dalszym ciągu opóźni to, powiedzmy. No przyjmijmy, że opóźni to tylko konanie ludzkości na Ziemi, nie? Że to i tak niczego nie zmieni, a zmieni tylko tyle, że opóźni, nie? Opóźni. Przedłuży ten proces autodestrukcji ludzkości na Ziemi. No może jest im i w tym racja. Gdzie mam to połączyć? Nie widzę żadnego kwadracika czerwonego. No już widzę, dobra, jest. Tak będziemy łączyć. Nie, to jednak nie. A, jest drugi, okej, jest tu. Na tym maszcie. A wracając do tego właśnie, o czym mówiliśmy, nie? O MacArthurze i jego spojrzenie na przyszłość ludzkości. No coś w tym jest, nie? Tylko że nie jest tak do końca, bo być może ludzie żyjący na Ziemi stwierdzili, okej, dobra, wyeksploatowaliśmy naszą planetę, dokonaliśmy takich zniszczeń, że klimat nieodwracalnie się zmienił. Więc zastanowiliśmy się, nie? I dobra, przeżyjemy, nie? Dzięki odważnym ludziom, którzy polecieli na Księżyc i zapewniają nam
Lacuna, is that you out there? God,
energię.
we saw what happened at Pearson and thought you were...
But just now we detected activity in the MPT network. We haven't seen that in years. It seems to have been a local power transmission, isolated from the power source at the Tombaugh facility. Something must be wrong at the reactor there. Tombaugh isn't close, though. Traveling by foot would be suicide. Perhaps you can find another means of transportation inside Moon Hub. I hope you copy. I hope you copy. I hope, I hope, I hope, I hope, I hope, I hope.
No to mam środek transportu. Nie dojadę tym do tego Taubaga całego? Nie, no dobra, wracam do centrum księżycowego. A, jeszcze dokończę myśl. No być może takie refleksje się pojawią, mogłyby pojawić u ludzi, nie? Że dobra, okej, wykorzystamy tę energię dzięki tym odważnym ludziom, którzy nam ją tutaj zapewniają i wykorzystamy ją do takich celów, że no nie wiem, poprawimy coś na Ziemi, już takiej powiedzmy zajechanej mocno. Poprawimy coś z eko, nie będziemy już palić wszystkiego, co tylko można palić, będziemy dbali o naszą małą planetę i być może ona się zregeneruje, nie? Albo przynajmniej nie będzie postępował ten proces degradacji, nie? Wcale nie jest powiedziane. Wydaje mi się, że nawet już dziś można to zaobserwować. Ja dumny jestem na przykład z Unii Europejskiej, w której bardzo dużo się o tym mówi i sporo robi, nie? W nowej regule finansowej będzie bardzo dużo pieniędzy na ten cel, nie? Czyli na nowoczesne takie technologie związane z, nie wiem, alternatywnymi źródłami energii odnawialnymi źródłami energii. No jeszcze pozostają, nie? Bo największym trucicielem jest USA, nie? Największym emiterem gazów cieplarnianych jest USA. Później bodajże Chiny, Indie. No ale my tu w Europie jesteśmy jak gdyby bardziej, no nie wiem, skierowani na to, aby już tej planety nie niszczyć tak do końca. Nie podcinać gałęzi, na której wszyscy razem siedzimy. I być może to pozwoli też przekonać innych, nie? Miejmy taką nadzieję. Zresetuj zasilanie w centrum księżycowym. Dobra. A gdzie jest to zasilanie? Tu? Sterowanie MPT mamy tu u góry. No co jest? Dobra, mam interakcję. Diagnostyka. Nadajnik i odbiornik sieci MPT Centrum Księżycowego Kopernikus aktywny. Nie udało się nawiązać połączenia z siecią MPT. To straszne. Brak przychodzącego sygnału MPT z reaktora kompleksu Taumbag. Przeprowadź diagnostykę MPT w... O kurczę. Kolej jednoszynowa do kreatora w kompleksie Taumbag wyłączona. Aktywacja.
Coś włączyłem. Stacja kolei jednotorowa. A, czyli włączyłem. Włączyłem kolej, czyli pojedziemy teraz tą kolejką jednotorową. Super. Czyli jednak wydaje mi się, że ten pojazd nie jest przystosowany do aż tak dalekiej podróży. Ten nasz księżycowy łazik. Fajnie, fajnie. Tam jest jakiś hologram MPT. Wydaje mi się, że tu będziemy mieli jakąś scenę. Gdzie to jest? Gdzie to? O, tu. Oho. Może być ciekawe.
Today we find ourselves at a crossroads. The catastrophic events that have unfolded at the Tombaugh facility have opened our eyes to a truth that cannot be denied. We have lost friends, colleagues. Our fellow colonists gave their life for a hopeless cause, for a dying planet that we could never sustain.
To, o czym mówiłem, nie?
We used to call it home, our pale blue dot. But the Earth we know today is a withered husk, a shadow of its former self. The MPT chained us to a barren rock. But no more. All of you gathered here are survivors. You're here because you're mankind's strongest, the smartest, the brightest. Together, we will dare to leap and risk greatness. Start a new age of discovery. Like our ancestors that fateful moment they first set out to explore new worlds. We can turn back and confine ourselves to a dying planet, or we can look outward. Now is the time to act. Make your decision and make it now. A new beginning dawns for humanity, and it dawns today.
New Dawn nadchodzi, kurczę. Trochę taki, kurde, nawiedzony jest ten MacArthur moim zdaniem, ale on już mówił o tym wcześniej, gdzieś chyba do tej laski, ja nie pamiętam, jak ona się nazywa, do tej, która jest tutaj szefem całym, bo on jest szefem ochrony, z tego co pamiętam. A ta laska była jakimś szefem badań, nie? Zajmowała się tam córką też naszego profesora Johanssona, czy kurczę, tak gram od czasu do czasu w te gry i zapominam tych nazwisk. Gdzie mam teraz iść? O, tu jest jeszcze. Czy to... Nie, to już odsłuchaliśmy. A gdzieś tam na górze Nam sugerowano, że jest kolejny. O, właśnie tam. Jak tam się dostać, kurczę? Są to jakieś schody? Chciałbym znaleźć jakieś schody i tam wejść i odsłuchać też tego nagrania. Znaczy tych wspomnień. O, tu są schody. Posłuchać tych wspomnień, może tak. O, a to? Słuchaliśmy? Co to jest znowu?
Hold up. Do you see the people down there? They will be the start of a new chapter.
Nie wiem, czy tego słuchaliśmy już.
Together, they will be humanity's future.
Nie pamiętam.
What cost, William?
We're saving the species so we can start again. If this is what it takes for humanity to survive, I'll gladly take responsibility. There you are, Johansson. Without your help, this wouldn't have been possible.
Johansson. Johansson.
Isaac? This was not the agreement, you know that. We need to get the MPT back online.
Be realistic, Rosa. Even if we ever manage to provide Earth with all the power it needs, what do we truly gain? More time to see oceans and deserts taking our homes. William, I've done my part. Let's just go. I'm done with this mess.
You heard the man. Let's go. Outward begins.
Outward. No i kurczę, ten... Wydaje mi się, że MacArthur przekonał nawet Johanssona do swojego sposobu myślenia, nie? Rada. Przejdziemy tu? A. Chodź, Asie, otworzysz drzwi. Czy nie? Nie, to widzieliśmy. Kurde, jak ja się motam, ja pierniczę. Chodź, Asie, jednak otworzysz drzwi. Pięknie. Tu gdzieś było nam sugerowane, że jest jeszcze jedno miejsce ze wspomnieniami, ale gdzie? No nie, to widzieliśmy. Tak, bo tutaj znaleźliśmy ASE. No tak, to jest, jak się kurczę gra raz na nie wiadomo ile w grę. I później nie wiadomo już, co robiłem i czego nie robiłem. Stairs.
No dobra, no to idźmy do tej kolejki. Posłuchaliśmy tego kolesia. O, tu są schody, dobrze. Tak? Tak. Teraz jeszcze było dość ciekawe, że pomieszczenia, kontrola techniczna jest otwarta czy zamknięta? Otwarta. Ale czy ja tutaj powinienem wchodzić? Już tu byłem, nie? Ale pomieszczenia załogi gdzieś tam były. Wcześniej były chyba zablokowane, czy też tam byłem? Nie chciałem czegoś pominąć. Zaraz, no być może jak tu wejdę, to zobaczę. Czy przypomnę sobie? Czy nie? A, byłem tu, pamiętam to krzesło, nie? Przewrócone. Się dziwiłem, że mam skanować przewrócone krzesło. Okej, czyli byliśmy tu. Okej, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy sobie już stąd odlecieli, nie? Znaczy odjechali. Tu jest stacja kontroli, znaczy stacja tej kolei jednoszynowej. Tędy? O, a tu kolejny jest ten hologram. Destination Tombak. Tambauk. Bo jakoś tak się to czyta. Czyli tym pociągiem mamy jechać. Co oni tu kurde robili? Posłuchajmy.
What was that speech all about? MacArthur can't decide this on his own now, can he?
Look, we don't call the shots here, okay?
Nie wszyscy się z nim zgadzają.
Now help me out with this stuff.
Put that down, Frank. Don't you know what helium is for? Don't you think it's strange it's here instead of next to the reactor it's supposed to power?
Of course I do. It's just
Just what? Should we accept everything they say? Do you even realize what the consequences are if we leave while the MPT is offline?
What choice do we have? What do we really have to go back to? Floods, dust storms, blazing heat? I'm done. The Council's giving us a second chance, and I'm not wasting it. Now I'm done talking. Just give me a hand.
No nie wiem, ja nie byłbym tak optymistycznie nastawiony do tego jak ci ludzie, ponieważ tak naprawdę to nie wiem, co dają w zamian, nie? Co by nie mówić, ale Ziemia jest znana, nie? I jeżeli nie będzie pozbawiona energii, to jest nadzieja, że coś się zmieni, nie? Że jeszcze można będzie tam żyć. A tutaj ten cały MacArthur proponuje coś, czego tak naprawdę w ogóle nie znamy i nie wiemy, co on chce z nami zrobić.
Przepraszam, moi drodzy, zrobiłem cięcie, ale musiałem.
Sarah Baker, lead engineer at Pearson Space Station. I was sent to investigate the blackout together with station mechanic Rolf Robertson. I was attacked by an AZ unit and lost consciousness. The reasons for this attack remain unclear.
Pamiętam to.
It seems my expedition partner has left, and I am unable to contact Pearson Space Station or any of the other facilities. I'm going to cross the frontier now, passing Copernicus Outpost 1, to get to Tombaugh and try to figure out what caused the MPT failure. Whoever finds this, please try to contact me. Alex, end recording.
Tambał. Ona jakoś tak to wymawiała. To już jest ten Tambał? Nie. Placówka Kopernikus 1. I co? Coś się stało. Cel. Zbadaj przyczynę zatrzymania kolei jednoszynowej. Uzyskaj dostęp do terminalu kolei jednoszynowej. Okej, moi drodzy, ale to już zrobimy w kolejnym odcinku. Na dzisiaj wam podziękuję. Dziękuję, że byliście ze mną też. Dziękuję, że poświęciliście mi swój czas. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam do innych gameplayów. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.